Witajcie kochani z ósmej odsłony naszej akcji Gorący posiłek dla potrzebujących. Także no, ustawiła się już kolejka. Dzisiaj mamy przepyszny kapuśniaczek i po zjedzeniu mamy jabłecznik dla naszych podopiecznych ufundowanych przez Fundację Geko i Bartka, który dzisiaj nam dostarczył. Także będzie coś pożywnego i później coś słodkiego. Także jeżeli chcesz nas wesprzeć, zapraszam do naszej zrzutki, która jest na pomagam.pl. Będzie oczywiście na moim profilu link dostępny. Także bardzo prosimy o wsparcie, byśmy mogli dzielić się z potrzebującymi. Wiadomo dzisiaj, że teraz okres zimowy, ale temperatura dzisiaj jest dużo lepsza, znacznie cieplej, ale mimo wszystko działamy i karmimy bardziej potrzebujących. Pozdrawiam serdecznie.